Witamy Was bardzo serdecznie w Przyborowie 11, wyjątkowym miejscu, w którym odbywają się targi ślubne w plenerze. Razem z nami zobaczycie, co się dzieje na takich targach i na co powinniście zwrócić uwagę jako pary młode. Zapraszamy do oglądania.
Pokazujemy dzisiaj różne możliwości, różnych usługodawców, którzy też są nietypowi, niesztampowi, którzy wpasowali się właśnie w to miejsce.
Co byś przekazała w takim razie parze młodej, która chciałaby zorganizować właśnie ślub w plenerze?
Ja bym przede wszystkim wszystkim parom młodym przekazałabym to, że wybieracie profesjonalistów w branży. Czy to będę ja, czy ktokolwiek inny. Proszę i apeluję o większe zaufanie.
Okej, czyli w takim razie wiemy, organizujemy śluby w plenerze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.